Dzień dobry, dzień dobry. To wideo miałam dla Was nagrać ze swojego salonu, ale w sumie doszłam do wniosku, że jest tak ładna pogoda, że wybierzemy się tutaj do parku przed moim budynkiem. I to jest park, do którego ja od kilku dni staram się właśnie chodzić częściej. Wcześniej patrzyłam sobie na ten park z okna mojego salonu, ale jakoś tak, wiecie, mm, nie zachęcało mnie to wystarczająco, żeby przyjść. A od kilku dni właśnie biorę sobie kocyk, przychodzę i, i po prostu spędzam tutaj trochę czasu. Także dzisiaj e, właśnie z tego parku chciałabym zrobić takie wideo a la Q and A, bo jakiś miesiąc temu dałam Wam na Instagramie opcję zadawania pytań i zadaliście sporo pytań a propos y, pracy stewardessy, ale do tej pory nie zebrałam się, żeby na nie odpowiedzieć. Także dzisiaj sobie na nie odpowiemy. Postaram się odpowiedzieć na mm, zdecydowaną większość z nich. Na pewno na kilka się nie uda, bo tych pytań było sporo. I drugą część po prostu tego wideo zrobimy sobie innym razem i w tej drugiej części odpowiem na pozostałe pytania, które zadaliście. No dobra, no to zaczynamy. Jak wygląda rekrutacja? I tutaj na to pytanie nie ma sensu, żebym ja Wam odpowiadała, dlatego że rekrutacja w moim przypadku wyglądała inaczej niż ta rekrutacja, która wygląda obecnie. Z tego co wiem teraz um, całość rekrutacji albo zdecydowana większość rekrutacji odbywa się online. Za moich czasów było zupełnie inaczej, także nie ma sensu, żebym Wam podawała informacje na temat mojej rekrutacji, bo to się bardzo, bardzo, bardzo zmieniło. Czy stewardessy korzystają z tych samych toalet co pasażerowie? Mm, tak, z tych samych. Mm, czy Emirates rekrutuje osoby trzydzieści plus lub czy miałaś okazję pracować ze starszą załogą? Jeżeli chodzi o rekrutację, to jest podany tylko minimalny wiek kandydatów. Nie ma podanego maksymalnego wieku, także jeżeli ktoś ma ochotę próbować, to jak najbardziej. A czy pracowałam z osobami starszymi? Jasne, że tak, dlatego że mm, u nas można pracować do pięćdziesiątego roku życia, więc spotykałam różne osoby od dwudziestego pierwszego do pięćdziesiątego roku życia gdzieś tam na, na swoich lotach. Ile miałaś lat, gdy zostałaś stewardessą? dwadzieścia sześć. Słyszałam gdzieś, że stu-, znajomi stewardessy też mogą mieć zniżki na loty. Czy to prawda? Tak, znajomi też mają zniżki na loty. Rodzina i znajomi. Sprzątacie samolot. Czy dostajecie za to wynagrodzenie, jeżeli Emirates płaci za godzinę wylatane? My nie sprzątamy samolotów, samoloty są sprzątane przez firmę, która, przez firmę sprzątającą. Um, to nie jest zupełnie nasze zadanie. Czy Emirates akceptuje włosy, których nie można spiąć, takie do obojczyków? Z góry dziękuję. A Jeżeli chodzi o włosy, to one muszą być w koku. Jeżeli są na tyle krótkie, że nie daje się w te, ten kok spiąć, to spoko, tylko po prostu nie mogą Wam dotykać ramion. Jeżeli nie dotykają ramion, to wtedy możecie po prostu ich nie spinać, ale jeżeli dotykają ramion, no to wtedy muszą być spięte. Czy ciężko się jest dostać do Emirates? Nie wiem, jak jest w tym momencie, pewnie zależy po prostu, czy ilu kandydatów im się spodoba podczas jednej rekrutacji. W moim przypadku wyglądało to tak, że przyszło mniej więcej, nie pamiętam już teraz dokładnie, ale wydaje mi się, że było to jakieś osiemdziesiąt czy sto osób i dostałam się ja i jeszcze jedna osoba. Także dwie osoby na te osiemdziesiąt czy sto. Jak często można wracać do Polski, jeśli chodzi o Emirates? Tak często, jak tylko masz odrobinę urlopu, żeby do tej Polski polecieć. Czy aplikując do Emirates lepiej zrobić wszystkie zdjęcia w studio z fotografem, czy samemu w domu? Większość osób, które znam, to osoby, które robiły zdjęcie w studio fotograficznym. Ja natomiast robiłam te zdjęcia sama przy, na tle białej ściany. Więc niekoniecznie musicie iść do studia fotograficznego. Czy jak na przykład załoga leci gdzieś do Afryki, to czy Emirates zapewnia szczepienia? Szczepienia wykonywane są przed wylotem do Dubaju i po, zaraz jak rozpoczynamy pracę. Podczas pracy mm, tych szczepień się już nie wykonuje, po prostu zaczynacie swoje pierwsze loty i już macie po prostu cały pakiet szczepień na tej zasadzie. Czy właśnie ktoś, pies w tle zrobił kupę i to się nagrało? Ile trwa przerwa między lotami? To różnie. U nas to wygląda tak, że mamy jeden lot dziennie. Wiem, że są linie lotnicze, gdzie po prostu leci się a, z punktu A do punktu B, z punktu B do punktu C, z punktu C do punktu D i tak dalej. Natomiast u nas po prostu jest to jeden lot dziennie. A ile trwa przerwa pomiędzy takimi lotami, jak wracamy do Dubaju? Różnie. Czasem jest to jeden dzień, czasem są to dwa dni, czasem są to trzy dni. Bardzo, bardzo, bardzo różnie. Czy masz czas na życie prywatne? Ile w ciągu miesiąca masz mniej więcej wolnego? No, staram się mieć czas na życie prywatne. Czasem to wychodzi lepiej, czasem wychodzi gorzej, różnie bywa. Natomiast ile mam w ciągu miesiąca wolnego? Wydaje mi się, że gdybym policzyła te dni, kiedy nie ma mnie w Dubaju i te dni, kiedy jestem, to byłoby to mniej więcej pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, czyli powiedzmy dwa tygodnie w Dubaju, dwa tygodnie poza Dubajem. Dobrym pomysłem przed rozpoczęciem pracy będzie kurs angielskiego biznesowy. Mm, ja wychodzę z założenia, że zawsze fajnie jest się nauczyć czegoś nowego, zawsze fajnie jest zdobyć jakieś nowe umiejętności, ale czy angielski biznesowy Ci się przyda? Niekoniecznie. Raczej nie. Ile jest dni urlopu, które możesz spędzić na przykład w Polsce? Wiecie co, nie pamiętam dokładnie ile jest... O, mrówki mnie obeszły. <laughs> Nie pamiętam ile jest dni urlopu, ale chyba tak standardowo dwadzieścia, dwadzieścia kilka.
Dwadzieścia kilka, nie pamiętam, naprawdę nie pamiętam ile dokładnie. Czy stewardessy ustalają sobie grafik samodzielnie, czy jest to ustalane przez osoby wyżej? My co miesiąc dostajemy grafik, dostajemy loty, które będziemy musieli zrobić, natomiast jest możliwość zamiany z innymi, z innymi osobami, które, które pracują i które też na przykład chciałyby się wymienić. Czy praca jest dla Ciebie stresująca? Jeżeli tak, to jak sobie z nim dajesz radę? No, jest trochę stresująca, bo wiecie, zawsze spotykacie na locie powiedzmy dwieście trzysta osób w jedną stronę, dwieście trzysta osób w drugą stronę. Czasem są to, wiecie, takie bardzo spokojne loty, czasem, czasem nie. No wiadomo, jak to, jak to w pracy, w której macie kontakt cały czas z nowymi ludźmi. Kiedy Ci się trafił pierwszy pobyt, licząc od pierwszego dnia pracy? Jeżeli pierwszym dniem w pracy nazwiesz mój pierwszy lot, a nie pierwszy dzień szkolenia, to właśnie ten mój pierwszy lot był, e, był moim pobytem. Wtedy miałam lot do Madrytu i tam zostałam na dwadzieścia cztery godziny. Czy częste latanie i rozregulowany rytm dobo-, dobowy wpłynął negatywnie na Twoje zdrowie? Na ten moment nie wpłynął negatywnie na moje zdrowie e, i mam nadzieję, że tak pozostanie. Natomiast, e, natomiast rzeczywiście jest to praca dość mocno obciążająca organizm i tutaj nie ma co, wiecie, czarować się, że, że tak nie jest. Jak wygląda taki tydzień pracy? Na przykład trzy dni lotów, później dwa dni wolnego. E, Wiecie, trudno jest mi teraz po prostu, wiecie, tak z głowy wziąć mój plan lotów, ale odsyłam Was do moich podsumowań miesiąca. Dos-, zrobiłam takie podsumowanie marcowe, teraz będzie podsumowanie kwietniowe. Mm, jeszcze było chyba podsumowanie z lutego, także jeżeli jesteście ciekawi, jak konkretnie wygląda ta praca, jak wygląda tydzień pracy, to zapraszam właśnie do tego wideo. Myślę, że ono lepiej pokaże po prostu co i jak. Czy to prawda, że ta praca sprzyja tyciu? Tak. I to nie sam, praca sama w sobie, w sensie, że wiecie, loty, tylko po prostu to, że pracujecie o różnych porach dnia i nocy, więc śpicie o różnych porach dnia i nocy, jecie o różnych porach dnia i nocy, a trzeba przyznać, że w samolocie jest tyle żarcia, że czasem po prostu jak widzicie to żarcie, to macie ochotę jeść, jeść, jeść i jak załóżmy lot trwa dziesięć czy piętnaście godzin, to często jest tak, że po prostu już z nudów bierzecie jedzenie i zaczynacie jeść. Więc czy praca sprzyja tyciu? Bardzo, bardzo mocno. Często zdarzały Ci się grafiki bez jakichkolwiek pobytów w miesiącu? Nigdy mi się nie zdarzyło coś takiego. Zawsze to jest miks pomiędzy lotami tam i z powrotem i pobytami. Nigdy nie było tak, że albo jedno, albo drugie. Dlaczego Emirates? Dlatego, że wiedziałam, może to zabrzmi dziwnie, wiedziałam, że jeżeli dostanę pracę w jakiejkolwiek innej linii, to będę wiedziała, że coś jest jeszcze wyżej, gdzie mogłabym spróbować swoich sił i może by się udało, może by się nie udało. Natomiast po prostu chciałam Doszłam do wniosku, że albo po prostu Emirates, albo nic. Na tej zasadzie. E, też nie rozważałam w ogóle pracy w liniach lotniczych, które oferują jedynie przeloty tam i z powrotem, dlatego że po prostu dla mnie w tej pracy liczyło się to, żeby móc zwiedzać. No i też przeprowadzka do Dubaju była takim... Przeprowadzka do Dubaju była takim wyzwaniem, była czymś nowym, była taką e, przygodą, więc e, dlatego właśnie Emirates. Czy czujesz się zmęczona po pracy? No jasne, jak każdy człowiek po, po pracy zazwyczaj e, czuje się zmęczony i chce odpocząć, tak no my tak samo. Czy często masz loty w to samo miejsce? E, zdarza się mieć loty w to samo miejsce. Jeżeli miałabym policzyć, ile razy najwięcej zdarzyło mi się lecieć w to samo miejsce, to powiedziałabym, że jakieś cztery pięć razy. Um, cztery pięć razy w ciągu tych prawie trzech lat latania. Czy ta praca Ci się nie nudzi? Chodzi stricte o czas spędzony w samolocie? Czasem tak, czasem tak, bo e, pomimo tego, że możecie sobie myśleć, dobra, e, lecimy gdzieś tam do różnych zakątków świata i ogólnie nie ma monotonii, jest cały czas coś nowego i tak dalej, to z jednej strony rzeczywiście jest. W praktyce, jak idziecie do samolotu, to macie taką rutynę. Wiecie, że wtedy i wtedy robicie to, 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 to i to, później robicie to, to, to i to i cały czas jest to samo. No ale chyba, nie wiem, dziewięćdziesiąt procent prac tak wygląda, że po prostu robicie to samo. Ciężko było dostać się do Emirates? Mm, nie wiem, nie wiem, ciężko, ciężko mi powiedzieć, bo są osoby, które dostawały się tutaj za pierwszym razem, są osoby, które próbowały osiem razy i dostały się dopiero po ósmym razie i spędziły naprawdę dwa trzy lata próbując i próbując. Nie wiem, ja poszłam na pierwszy dzień otwarty, na którym było siedemset osób, wyobraźcie sobie, siedemset osób, ale to dlatego, że po prostu to była pierwsza rekrutacja Emirates po chyba dwóch latach, bo ta rekrutacja była na jakiś czas wstrzymana. Wtedy było rzeczywiście siedemset osób i na którymś tam etapie już odpadłam. Natomiast jak poszłam drugi raz, to sobie po prostu powiedziałam, że dobra, ja idę po, po robotę, ja tę robotę dostanę i koniec. No i rzeczywiście udało mi się wtedy, wtedy dostać. Jeżeli masz layover, to umawiasz się z resztą cabin crew na jakieś wyjścia? E, bardzo rzadko. Dawniej tak, dawniej wychodziłam naprawdę bardzo często z załogą, natomiast od jakiegoś czasu mm, to się raczej nie zdarza. Takim wyjątkiem e, był lot Accra-Abidżan w tamtym miesiącu, gdzie rzeczywiście wyszłam z załogą, ale zazwyczaj po prostu biorę swój aparat i idę gdzieś na miasto, no chyba że gdzieś tam w jakimś mieście mam swoich znajomych, to widzę się ze swoimi znajomymi. A, no, a dlaczego? Dlatego, że po prostu na samym początku pracy tutaj ja miałam takie przeświadczenie, że okej, dobra, poznam nowych ludzi i ogólnie będzie super, Zawrę nowe przyjaźnie i tak dalej, i tak dalej. Natomiast bardzo szybko okazało się, że każdy ma swoje życie, każdy traktuje tę pracę jako coś, gdzie po prostu, wiecie, lecę, robię swoje, wracam i koniec. I, i po prostu w pewnym momencie czułam się taka troszeczkę, nie wiem, czułam um, takie ukłucie, że po przylocie do Dubaju każdy gdzieś tam zabiera swoją walizkę, wraca do domu i ten kontakt się urywa, więc e, przyszedł już taki moment, że po prostu przestałam próbować i mam tutaj w Dubaju jakąś tam swoją grupę znajomych, z którymi spotykam się bardzo często e, i, i po prostu już nie staram się nawiązać tych nowych przyjaźni gdzieś tam na, e, na tych pobytach. Nagrywała Pani kiedyś odcinek dotyczący obowiązków stewardessy na pokładzie? Aż się dziwnie czuję, jak ktoś do mnie mówi, Pani, e, czy nagrywałam kiedyś taki odcinek? Nie, nie nagrywałam takiego odcinka, ale to jest bardzo dobry pomysł i kiedyś na pewno taki odcinek się pojawi. Kiedyś na pewno się pojawi. Czy jest możliwość pracować jako stewardessa od ósmej do szesnastej? Czy jest dużo dźwigania? Czy zamykanie luków bagażowych jest trudne? E, czy jest dużo dźwigania? Tak, jest bardzo dużo podnoszenia i tak. Moja poprzednia współlokatorka w ogóle miała operację na kręgosłup, dlatego że po prostu w pewnym momencie już um, no, zdrowie troszeczkę, troszeczkę siadło. A tak, jest bardzo dużo dźwigania. Jeżeli chodzi o luki bagażowe, to też. Wyobraźcie sobie, że macie do zamknięcia dwadzieścia luków bagażowych. W każdym luku bagażowym są trzy walizki. Każda z walizek waży dziesięć kilogramów, więc to jest już trzydzieści kilo. Wyobraźcie sobie, że ktoś tam jeszcze położy jakieś rzeczy z strefy bezcłowej albo jakąś swoją torebkę i tak dalej. Robi się z tego powiedzmy czterdzieści kilogramów. czterdzieści kilogramów, które musicie podnieść razy dwadzieścia luków bagażowych. Plus sam wózek z jedzeniem, który, który macie, który ciągniecie przez cały samolot. Samolot ma siedemdziesiąt metrów, a sam ten wózek może ważyć nawet do stu kilogramów. Więc to są, może się wydawać, że to jest mało, ale naprawdę czasem jest tak, że po prostu gdzieś tam czujecie ten kręgosłup i tak, jest bardzo dużo dźwigania i jeszcze dodatkowo mamy dźwiganie gdzieś tam w kuchni tej samolotowej, także no jest, jest z tego sporo. Także ja zawsze tylko mam nadzieję, że po prostu bagaż pasażerów nie będzie przekraczał tych norm i będzie po prostu miał tyle kilogramów, ile powinien mieć, bo wiecie, jeżeli bagaż przekracza te normy i ma więcej kilogramów, to automatycznie po prostu mój kręgosłup cierpi. Jak radzisz sobie z jetlagiem? Z jetlagiem radzę sobie tak, że po prostu jeżeli e, lądujemy tak, żebym dotarła do mieszkania przed jedenastą rano, to jeszcze idę spać na powiedzmy trzy godzinki i choćby Nie wiadomo, co się działo, to ja i tak po tych trzech godzinach wstanę, żeby po prostu nie zarwać sobie, nie, wiecie, nie... Mm, no rozumiecie, o co chodzi. <laughs> Natomiast jeżeli jestem w mieszkaniu powiedzmy koło dwunastej w południe czy koło pierwszej w południe, to naprawdę muszę czuć się mega, mega, mega padnięta, żeby położyć się jeszcze spać. Jeżeli nie jestem mega padnięta, to biorę kawę i staram się po prostu gdzieś tam wytrzymać do osiemnastej, dziewiętnastej i wtedy dopiero idę spać i jestem przestawiona na ten czas lokalny. Więc tak sobie radzę z jetlagiem. Natomiast kiedyś tam, kiedy nie pracowałam jako stewardessa i byłam pasażerką, to w tamtych czasach naprawdę radzenie, radzenie sobie z jetlagiem było ciężkie i pamiętam, że po powrocie nawet ze Stanów, kiedy byłam pasażerką, a no było dość, było dość ciężko. Naprawdę potrzebowałam czterech, pięciu, sześciu dni do tego, żeby się zaadaptować do nowej strefy czasowej. Teraz wystarczy mi powiedzmy jeden dzień i wszystko jest spoko. Mm, no ale mam wrażenie, że po prostu organizm człowieka naprawdę może się przyzwyczaić do różnych warunków, dlatego teraz jest lepiej niż było kiedyś. O kurczę, właśnie widzę, że przekroczyliśmy dwadzieścia minut nagrywania, więc chyba nie będę Was już bardziej zamęczać tym wideem, bo kto lubi oglądać wideo, które trwają pół godziny czy godzinę. Więc nie będę Was już dłużej zamęczać, ale pewnie zrobimy sobie drugą część właśnie Q and A mm, za kilka dni albo za tydzień i wtedy odpowiem na pozostałe Wasze pytania. A tymczasem dopijam swoją kawę i spadam, bo dzisiaj też mam lot. No w sumie to nie dzisiaj, bo y, dzisiaj jest mój dzień na odpoczynek tak zwany, bo na lotnisku muszę być dopiero o drugiej w nocy. Druga dwadzieścia mm, przechodzę przez swoją odprawę i o, o czwartej rano wylatujemy na Malediwy, ale to jest lot tam i z powrotem, więc będę w mieszkaniu jutro około godziny piętnastej, jakoś tak. Także chciałabym jeszcze pójść do mieszkania, trochę się przygotować i przespać powiedzmy te dwie, trzy godziny przed lotem, żeby, żeby po prostu być gdzieś tam, wiecie, wypoczętą i dotrwać do jutra, do godziny czternastej, czyli do momentu, kiedy będziemy lądować w Dubaju. Mm, przepraszam w ogóle, że te osoby, które zadały mi pytanie, bardzo Was przepraszam, że tyle czasu mi zajęło po prostu nagranie tego wideo. Um, ale i tak jak Wam mówiłam w poprzednim wideo, że po prostu ten czas gdzieś tam ostatnio w moim życiu był bardzo intensywny, że trochę się działo i też nie był to najlepszy czas dla mnie. Mm, więc tak trochę, wiecie, ta kamera została rzucona w kąt, żebym mogła, wiecie, mieć trochę czasu dla siebie i żebym mogła po prostu gdzieś tam się zregenerować psychicznie <laughs> i, i po prostu wrócić gdzieś tam do, do normalnego trybu życia, że tak powiem. Ale dobra, nie zagłębiając się bardziej w temat, dziękuję Wam bardzo, że byliście ze mną w tym wideo i zobaczymy się w drugiej części Q and A. Powiedzmy, że za tydzień, ale, ale nie obiecuję, że to będzie za tydzień. Także dziękuję Wam bardzo i do zobaczenia już niedługo. Pa, pa!